Hello everybody, a dzisiaj wasz nieustraszony ulubieniec Matthew Rockefeller, łupieżca przygód i pod... Przepraszam. Hello everybody, a dzisiaj wasz ulubieniec Matthew Rockefeller. Zapraszam na vlog podróżniczy po Nowym Jorku, gdyż ostatnio miałem zarzuty, że moje piosenki są kompletnie do dupy, żebym zajął się czymś innym, więc postanowiłem pokazać wam kawałek Nowego Jorku, w którym rzadko bywam. Jesteśmy na ulicy siedemdziesiątej drugiej West, róg West Endu. Tak to mniej więcej wygląda. Nic się nie dzieje. Jest środowe popołudnie, bardzo ładnie. Wyszło słońce. No dobra, ale co chciałem wam pokazać, znajduje się dokładnie tam. Jest to piękny park na Riverside. Idziemy za to.
Bluszczem ku oknom, kwiatem w samotność, poszumem traw, drzewem, co stoi, uspokojenie wśród tylu spraw. Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. W żar epoki użyczą wam chłodu, tylko drzewa, tylko liście. Pamiętajcie o ogrodach.
Tu po lewej stronie, w parku Riverside, na Upper East, na, na Upper West Side New York City, w Manhattanie, na Manhattanie obserwujemy wybieg dla psów. Nie chcą się dać filmować, także musimy to zrobić sprytnie i szybko. Fajnie? Fajnie.
Krasnoludek okruszyna, pchełka skrzat. A ja mam psa, a ja mam psa. Przyniosłam go z podwórza. A ja mam psa, Małego psa, dla niego jestem duża. Malutki jest i biedny jest, bo wcale nie miał domu. Tatusiu, spójrz, ten pies już wie, że duża chce mu pomóc. Przy tej dużej to nie zginę, myśli.
Przechodzimy tunelem pod e, szybkostrzelną autostradą West Highway i idziemy w stronę rzeki Hudson River. O, voila. Wow, ale czad. Tutaj właśnie widzimy już rzekę Hudson River, która oddziela część Manhattanu w Nowym Jorku, w stanie Nowy Jork, z New Jersey, które jest w stanie New Jersey. Tam chyba jest Hoboken albo Weehawken, ale nie jestem pewien. Może wy wiecie lepiej, to mi podpowiecie. Boże, szczur! Szczur mi zabrał kanapkę! Mamo! Dawaj go! A nie, to wiewiórka. A, <laughs> chodź tu, chodź tu. No, spieprzyła na drzewo. No i co? Jesteśmy w parku Riverside Park na West Upper Manhattan. Jest to część bardzo rekreacyjna, można tu sobie jeździć rowerami, można biegać, uprawiać jogging, właśnie jak ten pan, można się przechadzać. Większość się tu lansuje swoimi łódkami. Łódeczkami, jachtami. O, które już tam widzimy w dali. I właściwie co? No i to wszystko, no. Piękne widoki, wspaniałe powietrze. Przyroda budzi się już do życia, gdyż zimę tutaj się uważa praktycznie za zamkniętą. No i co? Jeszcze jeden rzut oka na piękną rzekę Hudson. Wspaniały park bez liści, no bo jest jakby środek zimy, ale my ją odwołujemy. Ja już się zamykam i życzę Wam miłego oglądania do końca tego filmiku, który jest tylko dzisiaj vlogiem podróżniczym.
Dziękuję za uwagę. Pa!
Pamiętajcie o ogrodach, czy tak trudno być poetą? Żar epoki nie użyczy wam chłodu, żaden schron, żaden beton. Kroplą pamięci, nicią pajęczą, zapachem bzu. Wiesz już na pewno, świeżością rzewną, to właśnie tu. Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. Żar epoki użyczą wam chłodu, tylko drzewa, tylko liście. Pamiętajcie o ogrodach, czy tak trudno być poetą? Żar epoki nie użyczy wam chłodu, żaden schron, żaden beton.
Pamiętasz, była jesień, mały hotel pod różami, pokój numer osiem. Staruszek portier z uśmiechem dawał klucz. Na schodach niecierpliwie całowałeś pokryjomu moje włosy. Czy więcej złotych liści było, czy twych pieszczot, miły, dzisiaj nie wiem już. Odszedłeś potem nagle, drzwi otwarte, liść powiewem wiatru padł mi do nóg. I wtedy zrozumiałam, to się kończy, pożegnania czas już przekroczyć próg. Pamiętasz, była jesień, pokój numer osiem, korytarza mrok. Już nigdy nie zapomnę hoteliku pod różami, choć już minął rok.